Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku nagram historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Okej, więc teraz sobie tutaj posiedzę, bo muszę zacząć planować urodziny bliźniaków i zamówić meble do pokoju G, bo Ryan ma już zrobiony tak prowizorycznie pokój, wiadomo, jeszcze sobie tam dołoży rzeczy, które tam będzie chciał, ale G musimy jakby kompletnie zrobić nowy pokój, więc muszę po prostu teraz to ogarnąć i wszystko, i całą imprezę urodzinową, więc ja teraz muszę to poogarniać. Posiedzę sobie na telefonie. W ogóle. Dobra, zadzwonię do mojej przyjaciółki. Hej, hej Maisie, hej. Powiem ci, że ten chłopak z naszej szkoły jest taki cute, że OMG, normalnie, przecież on jest taki piękny i w ogóle taki słodki. Normalnie mówię ci, no to umów się z nim. No nie wiem, nie wiem. Kochana, mówię ci, musisz się z nim umówić. Na serio? Tak, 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 tak. Zrobimy ci, wiesz co, może przyjdę do ciebie, zapytaj się mamy, czy będę mogła. No dobra, dobra, dobra. I zrobimy ci cały jakiś makeover, nowe ciuchy, nowe wszystko. I mówię ci, kochana, będziesz go miała. Na serio? No, oczywiście, nie żartuję. No dobra, dobra, ale to może jutro albo pojutrze. Dobra, dobra, spokój, tak mnie jeszcze nie ma w mieście, więc... A gdzie ty jesteś? A, tam na wakacje pojechałam, w sensie do babci. A, okej, dobra, wiesz co, ja muszę kończyć, to pa, pa, pa. Dobra, odłożę to. Dobra, zamówię sobie może nowe ciuchy. Okej. Kupione, dobra, super. Będę go miała. Hej, co tam robicie? A, bawimy się. A, okej, to mamie przeszkadzam. Nie, nie przeszkadzasz. A, okej, idę do mamy. Okej. O, hej mama, co robisz? O, cześć kochanie, zamawiam rzeczy na urodziny G i Ryana i ogólnie wszystko. O, a kiedy są? Jutro. O, a tata już wraca? Mhm, tak, tak. A, okej, no dobra. A coś chciałaś? Nie, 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 tylko wiesz, już się ciemno robi. A właśnie, a mogłabyś może położyć swoje rodzeństwo spać? Tak, spoko, nie ma problemu. Dziękuję ci. Dobra, zapalę tylko mama ci światło, bo siedzisz tak po ciemku. Dzięki, dzięki. Okej. Hej, dzieci, trzeba się kłaść. Już, tak, tak, tak. A dlaczego już? Dlaczego już? No, jest już trochę późno, dlatego trzeba się położyć. Naprawdę? Tak, tak, tak. No niestety, nie ja to wybieram. No dobra.
Już wam biorę wasze nowe ciuchy do spania. W tym ja, dobranoc, dobranoc. Okej, teraz ty, Ryan. Okej, Bober i dobranoc, dobranoc. Okej, tutaj wasze ciuchy. Dobra. Zgaszam wam światło i lecę do pokoju. Mama położyła mi powiedzieć dziękuję, kochanie. Mamo, też idź spać, bo muszę się jutro wszystkim zająć. Więc lepiej, żebyś poszła spać. Dobrze, dobrze, pójdę spać. No to dobranoc, dobranoc. Dobra, przebiorę się w piżamę i też idę spać. Ciekawe, kiedy będzie ta paczka. Obstawiam dopiero pojutrze, w dzień urodzin ich. Dobra, trudno. A, idę spać. Dobra. Zamówię tutaj jeszcze. I dobra, też już idę spać. Odstawię gdzieś mój komputer. Dobra. Zamówiłam im prezenty. Teraz już mogę iść spać. O rano. Okej, dobra, już wstaję. Ubiorę się. Co by tu dzisiaj ubrać? Dobra, w sumie i tak się ubrudzę, więc może być to... Może być w sumie to. Dobra. Okej. Nie wstałem, musisz mi pomóc. Dobra, już wstaję. Ubierz coś takiego po domu. Dobrze. A może opaskę, żeby odgarnąć włosy i chodźmy. Okej. Musimy teraz wszystko przygotować. No dobrze, dobrze. Wszystkie jakieś balony, wszystko, wszystko. I ten. Mamo, a Maisie się pytała, czy można do mnie przyjść. Tak, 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 oczywiście, tylko nie dzisiaj. No tak, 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 wiadomo, dobrze. Okej, teraz trzeba to ogarnąć. To, co potrzebujemy, potrzebujemy te wszystkie takie rzeczy, wiesz, balony, jakieś serpentyny, nie serpentyny i wszystko. Okej. A przyjedzie w ogóle, przyjedą może twoje rodzeństwo? No, przyjedzie najprawdopodobniej mój brat. Mhm, a ciocia? Ciocia też raczej przyjedzie, no ale wiadomo, że tylko ciocia Betty. No tak, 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 ale pytam się o ciocię. No tak, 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 to ciocia powinna też przyjechać. Przynajmniej mówiła, że przyjedzie. A ile oni w ogóle to będą mieli już lat? No, oni 9? Dobrze mówię? Tak, 9, no tak, bo ty masz też 14 lat, to oni 9. O, to fajnie. No. Możemy tutaj, albo nie, tego nie dajemy, to trzeba dać numerek 9. Okej. To będzie tak, jeszcze trzeba tort zrobić, tak, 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 to oczywiście. Okej, a gdzie powiesimy, wiesz, tą piniatę? No właśnie się nad tym zastanawiałam, ale coś wymyślimy.
Okej. Dobra. Odłóżmy to tutaj. Będzie trochę potem sprzątania. No trudno, jak to po urodzinach. <laughs> No właśnie. Ale ogólnie nic nie robimy? Nie, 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 tylko wiadomo, prezenty. No ale to takie typowe, dobra. I co teraz? No teraz myślę już jeszcze dodamy czapeczki. I teraz już będziemy robić potrawy. Okej. Tutaj będzie dla taty i dla wujka. Tutaj będzie dla cioci, dla mnie, dla ciebie. No i to wszystko. Pod rodzinie zapraszamy, tak, wiesz, wiadomo, fajni znajomi, ale to jak będą już może trochę starsi. No właśnie. A bo załóżmy, że oni nie mieli 9 lat, tylko tam ileś. Nie zwracajmy uwagi na wiek. Bo w sumie są może trochę za mali, no. Załóżmy może wtedy, że mają 7 lat. O, załóżmy, to musimy wziąć i ty numerek. Ta dziewiątka zniknęła. Tak, załóżmy, że mają 7 lat, bo to będzie chyba bardziej trochę realne. No tak, dobrze, tak. Mają już 7 urodziny, a ty 14. No tak. Ale ja mam, jeszcze nie mam urodzin. No wiem, ale będziesz miał, w sensie, no nie, ty masz 15 w tym roku, a ty bo już masz 14. No właśnie. No, a mogę trochę inne ciuchy. No dobrze, zamów sobie, co tam chcesz. Jej, dziękuję. Proszę. Dobra. To tak, my się zaraz przebierzemy i teraz jedzenie. Trzeba zrobić tort. Tu mamy już taki jeden. Mam, zamówiłam już. A teraz trzeba zrobić... Tu będzie... A ile będzie tortów? Będą 3 torty, tak dokładnie. Wow, to dużo. No, dosyć dużo, ale muszą być 3. Okej, mamy to i mamy teraz składnik. Jakie ciasto robimy? Może z borówkami? Mogą być. Dobrze. Czyli mamy 3 torty. Teraz trzeba wziąć taką tacę. Albo bez tacy. Dobra. Teraz wsadzić 7. Chyba na razie to wyłączymy. Dobra, teraz tak robimy. Teraz tak, musimy już założyć czapeczki. Dobra, zaraz powinien być tata. No powinien, ale chyba się trochę spóźnia. Jestem, no i dobrze wróciłeś. Już czekamy na ciebie. Dobra, już jestem. Okej, czapeczka, rozumiem. Dobra, teraz szybko trzeba się przebrać i zaraz powinni schodzić się goście.
A prezenty kiedy? Prezenty to już myślę, jak goście wyjdą. Okej, rozumiem. Dobra. Okej. Co ubieramy? No wiecie, rzeczy oficjalne. Okej, dobrze, dobrze, pytaliśmy tylko. No to trochę zbędne pytanie zadaliście. Serio, mamo? Mhm. Mogę, mamo, pożyczyć tą sukienkę? Dobrze, możesz, nawet ci ją oddam. Naprawdę? Dziękuję. Dobrze, nie ma za co. Jej! Jej, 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 jej. Wiem, że ją bardzo chciałaś, no bardzo, bardzo. No właśnie, więc ci już ją dam. Jej! Dobra, odkładam szybko swoją opaskę. Tata, przebierz się w coś bardziej oficjalnego. Dobrze, będziemy maczowali. Tato, ty znasz takie słowa? Mhm. Dobrze, to fajnie. Okej. To szybko. Ja idę ubrać dzieci. Cześć dzieci. O, nasze przyjęcie urodzinowe jest dzisiaj. Tak, już dzisiaj. Ale fajnie. Przyjęcie urodzinowe? Ja idę na przyjęcie urodzinowe. No, na pewno idziesz, kochanie. Jak to twoje i twojego brata przyjęcie urodzinowe, to chyba musisz na nim być. Tak. O, cześć siostra, cześć tata. No cześć, cześć dzieci. Wy też będziecie na naszym przyjęciu urodzinowym? No oczywiście, że będziemy. A dlaczego mielibyśmy nie być? Nie wiem. No właśnie. Widzisz, no właśnie. Dobrze, tam nie idziemy jeszcze do kuchni. Czekamy teraz na gości, którzy zaraz powinni przyjść. Dzień dobry, ciocia, wujek. No, ta wujek nieźle wybrałeś stylizację. Dobra, dobra, nieważne. Ja dla nich jestem oficjalnie. No właśnie, wujek jest dla nas oficjalnie ubrany. Dobrze, teraz wszyscy zakładają czapeczki jeszcze. Dla cioci i dla wujka. Teraz rodzice wezmą. Dobrze, mamy pierwszy iskierkowy tort. Chodźmy tutaj wszyscy bliżej stołu. I smuchujcie, brawo! Uhu. Dobrze, teraz każdy tutaj zje po torcie. I kolejny tort. I zdmuchnięty mniam. I ostatni tort. Brawo! Dobrze. Teraz będzie piniata. Każdy z was trochę uderzy. Proszę, tutaj szpaty, kochanie.
Ups. W sumie ja nie chciałem, chciałem tylko cukierki. Wow, całą zrobiłam? Tak, całą. Jej, brawo, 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 cukierki dla naszych solenizantów. Ale fajna była ta impreza. Możemy się bawić? No dobrze, czyli co, chcecie koniec imprezy? No, fajna jest, ale my chcemy się bawić. No dobrze, dobrze. To pa, pa, ciocia, pa, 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 pa wszyscy. Teraz trzeba tu posprzątać. A jeśli taki odcinek wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A kiedy dostajemy prezenty? Już jutro. Bo pa, pa!